Na pewno nieraz widzieliście, jak po mieście jeżdżą na rowerach z zawrotną prędkością. To może być efekt nielegalnych przeróbek elektryków. Przepisy jasno określają, czym jest rower elektryczny i jest to przede wszystkim pojazd napędzany siłą mięśni, wspomagany silnikiem elektrycznym o mocy do dwustu pięćdziesięciu watów, który uruchamia się tylko przy pedałowaniu i wyłącza się automatycznie po przekroczeniu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Więc jeśli posiadasz pojazd, który swoimi parametrami przewyższa powyższe wartości, to nie jest już rower elektryczny, tylko motorower. Musimy wtedy wiedzieć, że mamy obowiązek rejestracji takiego pojazdu, wykupienia ubezpieczenia O C oraz posiadania prawa jazdy kategorii A M. Nie można też poruszać się takimi pojazdami po drogach dla rowerzystów i po chodnikach. A co jeśli nie macie ubezpieczenia O C, a bierzecie udział w kolizji drogowej lub wypadku? Tutaj niestety już jest grubsza sprawa, ponieważ to wy poniesiecie koszty naprawy, jak i ewentualnych kosztów leczenia. I słuchajcie, za jazdę bez uprawnień grozi grzywna od tysiąca pięciuset złotych, a nawet może się to skończyć zakazem prowadzenia pojazdów. Osoby, które nie posiadają O C, czekają dodatkowe koszty od Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego do tysiąca pięciuset sześćdziesięciu złotych, jeśli przerwa w ubezpieczeniu przekroczyła czternaście dni.